Siema, cześć i dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku The Binding of Isaac. Dzisiaj zaczynamy sobie challenge 26. Co my tu mamy? Mamy nóż. Musimy pokonać mega szatana. O kurwa, i mamy tarczę. Dobra, jesteśmy dzisiaj chyba jakimś kurwa szermierzem czy coś. To jest XL? Nie, dobra, to nie jest XL. Szczerze, liczę na jakiegoś quadshota. Tak mi się wydaje. Quadshot byłby tutaj zajebisty. Z nożem? Au, to powinno mnie obronić, tak? Ta tarcza. Ekstra. No ekstra, <laughs> naprawdę. Dobra, I smell secret room tutaj. Bardzo dobrze. Dobrze. O to mi chodziło. Okej. Piguła. Infested. Okej. Lepsza taka niż jakaś negatywna. Basement drugi. The Chariot, spoko. Au. Dobra. Okej. Odzyskaliśmy prawie całe HP. Tutaj może być secret room. Jest tutaj bateria. Mamy tutaj też Curse Room i Sacrifice Room. I bibliotekę. To wezmę sobie potem. Co my tu mamy? Biblia. Znowu Biblia.
Weźmy to. I idziemy. O nie! Trudno. Kurde, długi ten basement. Szczerze mówiąc. Dobra, mam nadzieję, że dostaniemy tutaj Angel Rooma, więc pójdę jeszcze do sklepu zobaczyć, co jeszcze w nim było. Czy było tu serce? Nie, nie było. Więc to będzie ryzykowne, żeby pójść i troszeczkę zwiększyć szanse na Angel Room. Shit. Shit. Dobra, mamy na szczęście The Chariot, który jest naszym zbawieniem. No i jeszcze mogę poszukać Super Secret Roomu, którego tutaj nie było. Tears up plus shot speed up. Pound of Flesh. No chyba niezbyt, co? Chyba niezbyt. Idziemy dalej. <clears throat> Na katakumby! Niestety nie mogę tego wziąć. Temperance. Range down. No ekstra. Jest git na razie, tak mi się wydaje. O! Give me that. Kurde, ale jeszcze boomerang jest useful? O, dzień dobry. Ała. Najgorszy pokój dla szermierza z nożem. A weźmy to. I może jeszcze zróbmy tak. Zajdźmy jeszcze do pokoi, w których nie byliśmy. Tutaj byłem. O! Bardzo fajnie. Teraz możemy iść na bossa. Na bossa. <clears throat> Do Curse Roomu nie chcę wychodzić. Wchodzić, przepraszam.
Book of Sin. Myślę, że jak na razie jeszcze ten bumerang można pomóc. Dobra, tu jest serduszko czerwone. Okej. No Rent Candle. Kurwa! Na szczęście to było te Rotten Heart. No dobra. Nic ciekawego w sumie tutaj nie było. Nawet z walki z bossem. Więc myślę, że mogę pokusić się o tak zwanego Curse Rooma. Range up, spoko. Trochę ten range zostaje odbudowany. Kurwa mać, no kto to położył tutaj, no? Pretty Fly, okej, może być. Przyda się. No zajebiście, naprawdę. Ciekawe, jaka jest tam ta szansa, że w pierwszym, kurwa, to się stawia. Mam nadzieję, że będzie warta ta skrzyneczka roboty. I niestety nie była, chociaż jest tutaj połowa serca. Secret Room jest tutaj? Nie, okej. Pójdźmy do tego Curse Roomu, w którym kompletnie nic nie ma. Ja pierdolę, chciałem to... Chciałem go użyć trochę, no. Dobra. <clears throat> Envy. Kurwa mać, Envy! Jako tako, powiedziałbym. Powiedziałbym, że w chuj jako tako. Nawet Secret Roomu nie ma. Whisky. Dunk Devsy, ta? Mamy tutaj Sacrifice Room, który może okazać się pomocny.
Lug down. Infested.
Infested. Kurwa, jakbyś mnie dotknął, to bym się troszeczkę wkurwił tym pająkiem, nie? No kurwa! Dobra, na szczęście odpalił turbo w kolce. Dobra, kolejne serce. Ja pierdolę. Relaks. Aha. Amnezja. Git. Użyję tej bombki od razu. Small Rock, spoko. Dobra, od razu dawaj na tego bossa, na śmietnika. Dziękuję. Angel Room. Co to jest? Hollowed Ground. Hollowed... Ta. <clears throat> Lol, okej. Dobra, idziemy od razu. Necropolis drugie, widzowie. Jest niestety Curse of the Lostem. A nie. No nieważne. No kurwa. Dobra. Jest git. Tak mi się przynajmniej wydaje. Fajnie byłoby jakiś sklep dostać jeszcze. Shot speed up, tears down. A wezmę. Może się przyda. I jest diplopia.
Dobra, mam trochę do roboty na tym piętrze w takim razie. Trochę do roboty mam na tym piętrze na razie. No kurwa! Ja pierdolę. Szczerze, liczę na Card Against Humanity gdzieś. Tu jest The Hermit. Pretty Fly, spoko. No chujowe, szczerze mówiąc. Chujowe. Sprawdźmy jeszcze ostatni secret room. A raczej miejsce, gdzie może być. Oj, oj. Negatyw? No dobra. <clears throat> Negatyw. Scared Womb.
The world.
The świat. No co to miało być? Czym ja dostałem, kurwa? O nie, chciałem użyć tego bumeranga. Ale ja przecież nie mam bumeranga już. Powinienem iść od razu na bossa. No właśnie, kurwa, dlatego! Teraz to już chuj. <clears throat> Ta, zajebiście. Idę coś zjeść.